To był rok 2000, czwarta klasa szkoły podstawowej. Tam poznałem nauczyciela muzyki, pana Tomka, który werbował uczniów do orkiestry. Jako że była to orkiestra dęta, od razu zapisałem się na perkusję. No i ten instrument towarzyszy mi niezmiennie od kilkunastu lat.
A że w szkole powstawała orkiestra, a z panem Tomkiem znaliśmy się już od zajęć rytmiki w przedszkolu, to odważnie po którejś lekcji zostałem. Porozmawialiśmy, Stasiu sprawdził moje poczucie rytmu, czy nie mam problemu ze słuchem, z tym oczywiście muzycznym, i zadał mi pytanie, na czym bym chciał grać.
Pan Tomek mi mówił, że ciągle fałszuje. Mówię, no niemożliwe. No to mówi, to chodź, podejdź tutaj. No to ja podszedłem z tym fletem, on tam spróbował mi zagrać i on do mnie mówi, że ten flet jest popsuty. I skąd ja go mam? Ja mówię, no po jakimś tam starszym bracie. Po czym dał mi inny flet, jakiś tam miał na stanie. No i zagrałem to, co mieliśmy zagrać z nut i powiedział, no bardzo dobrze, widzisz, jak chcesz, to potrafisz. Ja mówię,
Po zajęciach podeszłam do pana Tomasza z pytaniem, czy byłaby w ogóle taka możliwość grać w orkiestrze. I nie sądziłam wtedy, że 3 minuty później będę trzymać klarnet w ręce i próbować wydobyć z niego pierwsze dźwięki.
Na lekcjach muzyki z panem Tomkiem dobrze klaskałem rytm do tablicy, byliśmy odpytywani z różnej rytmiki i tak dalej i po prostu stwierdził, że fajnie by było, jakbym grał. Podszedł do mnie któregoś razu na przerwie w czwartej klasie podstawówki i zapytał, czy chciałbym grać na saksofonie. I jak to każdy czwartoklasista wtedy zapytałem, co to jest saksofon.
Razem z koleżankami stwierdziłyśmy, że mamy zbyt dużo wolnego czasu. Ja się zapisałam na orkiestrę, gdzie dostałam flet, a one do grupy paradnej. I tak sobie razem jeździłyśmy.
Dzień dobry, czwarta D, czyli zajęcia muzyki z panem Tomkiem, również gra na flecie, a w mojej osobistej historii podobno jest jeszcze taki aspekt, że jak byłem jeszcze trochę mniejszy niż czwarta podstawówki, to oglądałem jakąś bajkę, w której bodajże gołąb grał na trąbce i wtedy mi się wymarzyło, że będę na takim instrumencie grał i cóż, kilka lat później udało mi się to marzenie spełnić i też przez parę ładnych lat na tym instrumencie już gram.
To było w 2007 roku pierwszy taki duży wyjazd do Danii, gdzie przebieraliśmy się za piratów. Pierwszy raz widziałam tyle orkiestr w jednym miejscu i to chyba najbardziej wspominam.
Wyjazd na festiwal do Danii w 2016 roku, którego głównym motywem była twórczość zespołu ABBA.
I graliśmy wtedy świetną wiązankę utworów Abby. Dodatkowo byliśmy przebrani w stroje właśnie imitujące zespół, takie szerokie koszule rozpięte, spodnie ze złotymi lampasami. Wyglądaliśmy naprawdę cudownie. No i do tego pan Tomek w prześmiesznej peruce i zapaszką pod szyją. Naprawdę wyglądaliśmy cudownie. Do tego poznaliśmy tam, nocowaliśmy w tej samej szkole z orkiestrą ze Szwecji, z <laughs> bardzo ładnymi Szwedkami i przemiłymi Szwedami, z którymi wspólnie w środku nocy graliśmy i śpiewaliśmy na pianinie.
Wyjazd do Torunia na koncert, już nie pamiętam jaki. <laughs> A dlaczego wyjazd do Torunia? No bo go też nie pamiętam.
Z panem Tomkiem, który był niczym dobry wujek, który uczył nas i życia, i jak poukładać sobie obowiązki tak, żeby jednak być systematycznym.
Będzie to zachowanie pana Tomka, które było moim zdaniem naprawdę po pierwsze bardzo pozytywne, po drugie godne pochwały, a mowa tu o SMS-ach, które pan Tomek potrafił wysłać rodzicom muzyków po jakimś wyjątkowo udanym koncercie. I mogę sobie tylko wyobrażać, co czuli wtedy rodzice, którzy takową wiadomość dostali.
Przede wszystkim z tymi ludźmi, którzy poprzez te próby i godziny spędzone ze sobą w sali stali się jedną wielką rodziną, właśnie spajaną poprzez pana Tomasza Stawickiego.
Na myśl o orkiestrze przychodzi mi do głowy tylko jedno, czyli śmiech do łez. Jak mieliśmy takie krótsze przerwy, jakieś wertowania między nutami, zmiany w utworach, potrafiliśmy złapać taką głupawkę, że przez następne pół utworu nie byłam w stanie wydobyć ani jednego dźwięku, bo próbowałam stłumić w sobie śmiech i się przy tym nie udusić.
I mówię to bardzo obiektywnie w tej chwili. Nie ma wiele orkiestr w Polsce, które grają na takim poziomie, na jakim grała Orkiestra Drawska. Naprawdę pan Tomek dbał o jakość repertuaru, jakość wykonawstwa, to, że każdy koncert był ważny. Nieważne, czy była to koncert w kościele, czy koncert na zagranicznym festiwalu, każdy miał zabrzmieć dobrze.
Orkiestra już zawsze będzie mi się kojarzyła z najwspanialszymi chwilami w moim życiu, z cudownymi koncertami, ze wspaniałymi wyjazdami, których nie da się w ogóle zapomnieć, z bizonami, ze smerfami, z drobiazgami, no i z nieprzespanymi nocami na tych wyjazdach, ze zdartym gardłem, z różnymi naszymi wybrykami, od szukania kropli do nosa po bombę we wzmacniaczu basowym przy wizytacji prezydenta. No i przede wszystkim mimo tych wybryków naszych, to z anielską cierpliwością pana Tomka, który po prostu miał jej więcej niż talentu muzycznego, no i z jego dobrym sercem.
I chyba już do końca życia, jak będę przyjeżdżać obok podstawówki w czwartek czy we wtorek o godzinie 16:30, zawsze już będę patrzeć do góry i myśleć, że kiedyś tam siedzieliśmy, graliśmy, rozmawialiśmy.
Moim takim chyba najśmieszniejszym wspomnieniem z lat orkiestrowych jest sytuacja, kiedy naszą koleżankę, klarnecistkę Monikę Bielnik zamykaliśmy w futerale od tuby i jeździliśmy z nią po całym korytarzu. Monika, pozdrawiam.
Dzięki orkiestrze na orkiestrze poznałem moją cudowną żonę.
Nauczyła mnie dyscypliny, tego, żeby wyszło wszystko łącznie razem dobrze, to każdy z tych członków zespołu musi dać z siebie naprawdę wszystko.
Lata gry w orkiestrze świetnie przygotowały mnie do tego, abym mogła wystartować do szkoły muzycznej, tam odnaleźć się właśnie między innymi orkiestrami. Tak naprawdę po dziś dzień, gdy prowadzę własną działalność muzyczną, wykorzystuję wiedzę nabytą od pana Tomasza.
Także jeżeli miałbym taką jedną cechę wyróżnić, która naprawdę pozytywnie wpłynęła na moje życie, taka cecha, którą mi da orkiestra, to by była właśnie dyscyplina.
Pan Tomek zawsze powtarzał, że jeden dzień bez ćwiczenia to są 2 dni w rozwoju wstecz.
Przede wszystkim on pokazał mi ten piękny instrument, jakim jest trąbka, na którym gram do dzisiaj. On mnie pokierował w tą stronę. Być może nigdy bym nie został trębaczem albo nawet nie zainteresował się muzyką, gdyby nie on.
Pan Tomek był słońcem w ludzkiej skórze. Przysięgam, patrząc na niego, momentami się zastanawiałam, czy on wie o istnieniu czegoś takiego jak gorszy dzień. Znaczy, na pewno się zdarzyło, w końcu jesteśmy tylko ludźmi, ale mam na myśli to, że nie pamiętam ani jednej sytuacji, żeby jakiekolwiek negatywne emocje przelewał na nas. On po prostu wchodził do tej sali, ten uśmiech, który on miał na twarzy, tą niesamowitą rodzinną atmosferę, którą wprowadzał, to jest coś naprawdę nie do opisania.
Pana Tomka wspominam jako bardzo ciepłą osobę z dużym poczuciem humoru.
Miał do nas naprawdę dużo cierpliwości i poświęcił naprawdę dużo czasu ze swojego życia, żeby z garstki osób stworzyć zespół ludzi, którzy będą grać wspólne koncerty.
Nigdy nie dał po sobie znać, że coś jest nie tak. Miał takie pogodne przysposobienie, miał bardzo dużą cierpliwość. No, mając pod sobą tak liczną grupę młodych muzyków, to miał ogromne pokłady cierpliwości względem nas.
Pana Tomka wspominam przede wszystkim jako kogoś, kto widział potencjał, tak jakby w każdym z nas i prószył tą iskrę, która siedzi w nas do teraz. U niektórych przerodziło się to w jakieś większe ognisko albo nawet pożary. Zajmują się tym czasami pewnie zawodowo.
Który zawsze cenił sobie czas, dyscyplinę, który zawsze powtarzał, że orkiestra musi się szanować, że jesteśmy jednym organizmem i Ten organizm musi ze sobą jakoś współgrać, bo jeżeli nawet wątroba będzie źle grać, no to wiadomo, że serce nie pomoże całemu organizmowi.
Wspominam go przede wszystkim jako człowieka pełnego pasji, pasji do muzyki i pasji do pracy z młodzieżą, z młodymi adeptami sztuki muzyki, czyli z nami. Jako człowieka skupionego na pracy i bardzo sumiennego, a przy tym pełnego dobrej energii, ciętego poczucia humoru, dobrego żartu. Wszyscy pamiętamy jego słynne powiedzonka, czy też suchary o Wąchocku, gdzie orkiestra czasami grała jak tramwaj w Wąchocku. Wszyscy chcieli do przodu, do przodu, a to nie o to chodziło.